Piękna pogoda. Można by było powiedzieć. Jak na maj, w tym roku pogoda jest może i ładna, słońce świeci, ale jeśli chodzi o ilość opadów, no to tylko zimna Zośka nas tutaj troszeczkę poczęstowała niedużym deszczem, ale widać, rzepak kończy kwitnienie i zaraz po rzepakach wchodzi kto? Tak, haber. Może to i chwast, ale powiem, że habry to moje takie sentymentalne kwiaty, bardzo je lubię. O, takie ładne, modre, bo też mówią na nie modraczki, bławatki. Się robi żółto-niebiesko. Na razie tylko. Za chwilę będzie przewaga niebieskiego i żółty zniknie. Bo już rzepak widać ma stronki. Także później rusza desykacja i za chwilę mamy żniwa. Jak one trochę te, te stronki napęcznieją. Dwa tygodnie przed żniwami prysk, oprysk i kosimy. Piękna zieleń. Trawy zielone, drzewa zielone, ale dzięki czemu? Monitoringowi. Zakaz wyrzucania śmieci do lasu. Nie wiem, jak to jest, że, że przecież wszyscy płacą za śmieci, bo jest obowiązek. No bo nie można mieć posesji bez opłaconych odpadów, a, z-, a mimo wszystko jakieś odpady lądują gdzieś nieraz do śmietnika, gdzieś do śmiet-, zamiast do śmietnika gdzieś do lasu, do rowu. Kończy się maj, ale i kończą się rzepaki. Już nie są takie piękne, kwieciste. Już tylko badyle zielone zostają. Nie są takie radosne i malownicze. Bardzo ładny, rozkrzewiony. No ma dużo swobody. Krzak żarnowca. Już ma widać pierwsze stronki.
Z tej rośliny można miotłę zrobić. Tak jak z brzozy się robi. Ta jest bardziej wiotka, ale też się da zamiatać. Ale naprawdę ten krzak jest tak malowniczy, najeżony, jakby z kolców był zrobiony. Bardzo ładny krzak. Pod takim dębem. A w oddali farma wiatrowa. Farma mi się zawsze kojarzyła bardziej z czymś rolniczym. No ale może i wiatraki też są farmą. Ponoć zielony kolor uspokaja zszargane nerwy. Tu pod tym dębem zawsze rosną borowiki ceglastopore. Jak wiem, że one tu są, to wiem, że są prawdziwki w lasach. Jadę sobie wśród pól, gdzieś polną drogą, aż tu nagle asfalt przede mną jest na drodze. I ktoś by mógł się zapytać, jak to asfalt na polu. Wynika to z tego, że właśnie mijam, no takie bym powiedział, dosyć ciekawe miejsce, bo to jest właśnie fabryka, można powiedzieć, że tak w skrócie, asfaltu, tych mas bitumicznych. Zajrzymy tutaj, co tu się dzieje. Obiekt monitorowany, widać jakieś hałdy żwiru. Kot chodzi po placu, kłódka wisi, bo dzisiaj przecież jest niedziela. Spójrzmy za bramę. Głazy wielkie. Proszę zobaczyć, jakie granitowe głazy. Ten czerwony granit przybył do nas z Norwegii, ale nikt go tu nie przyniósł z ludzi.
Ale to jest na pewno skała przywleczona z Norwegii. Inne pewnie też. Ale ten czerwony, ten, ten i tamten. Trzy czerwone granity. A tu się zbliżam do głównej bramy takiej ładnej, R A L dwa, R A L pięćdziesiąt piętnaście. Już wiemy, jaka firma. Pracujemy na kanale C B dwadzieścia pięć. To chyba dla tych, co przyjeżdżają, żeby się połączyć z tymi operatorami, co tam nasypują. A tu już mamy P G R. Ten P G R, no nie popadł, można powiedzieć, w ruinę, ale, ale zmienił zupełnie swoją, że tak powiem, swój charakter, bo tu były obory, olbrzymia ilość krów, a w tej chwili mamy to, co widzimy, magazyny jakieś, może stoją jakieś maszyny, może zboża tu się gromadzą, ale tutaj zupełnie nikogo nigdy nie ma. W żniwa nieraz gdzieś tam jakaś jedna osoba się gdzieś kręci. Pamiętam, jak tutaj na tym placu, w tym miejscu za tą, za tym ogrodzeniem właśnie tutaj stały bizony. Ja ciągle o tych bizonach. No, tak to jest, że jak byłem kiedyś na rowerze jeździłem za czasów szkolnych lat, można powiedzieć, no to się szukało tych bizonów po polach i się widywało nieraz gdzieś na bazach te kombajny, no w różnych miejscach. Tu były stare roczniki jeszcze na starych emblematach. I obkaszały te pola. Jako ciekawostkę tylko mogę powiedzieć, że do roku gdzieś tak dwa tysiące ósmego, dziewiątego kosiły tu jeszcze bizony. Czyli nie tak dawno. Majowy wieczór. Moje ulubione miejsce na robienie fotoreportaży z pól. Jakby ktoś włączył sobie taki filmik, kurczę, jaki on miał tytuł, teraz pytanie. Na przykład fazy wzrostu rzepaku, chyba u mnie coś takiego było. Albo jeszcze jakiś inny film. Na przykład żniwne odwiedziny chyba króla polskiej wsi, ale nie jestem pewien. Chyba w tym filmie na miniaturce właśnie zobaczy kilka rekordów. I one są naniesione właśnie na te pole. Tak mi się coś przypomina. Na ten, na to miejsce.
Rzepak kwitnie. Spokojnie już się zrobiło, nie ma wiatru, ucichło wszystko. Zapada zmrok. Prawie noc w lesie, to las liściasty, bardzo gęsty, tajemniczy las. Zupełnie inny las niż w dzień. Tutaj naprawdę robi wrażenie taki las. Jest to bardziej sympatyczny las, przyznam, niż ten las Puszczy Słupskiej, sosnowy, bór. Mi się wydaje, wygląda bardziej groźnie niż taki, niż taka gęstwina, taki burz. Dosyć przytulnie tutaj jest, takie się ma wrażenie. Pewnie osoby, które jeżdżą na bushcraft, to takich lasów szukają, a nie lasów iglastych. Piękny maj. Szkoda, że się kończy. Pewnie ktoś zna piosenkę Golec Orkiestra o maju, bo oni bardzo ładną tą piosenkę mają. Taką trochę patriotyczną, fajną. Widzę światełko w tunelu. Tam na końcu, zaraz wyjadę z tego lasu. Wszystko cichnie. Dzień idzie spać. Mamy za osiemnaście minut dziesiąta, w sumie dwudziesta druga, ale o tej porze roku, czyli mamy niecały miesiąc do najkrótszego dnia. Może nie najkrótszego dnia, tylko najkrótszej nocy. I najdłuższy. O, ale kuropatwa wyskoczyła, mnie przestraszyła. Ptaszysko się pewnie też wystraszyło. Gdzieś tutaj się na miedzy skryła. Ale to nie o to chodzi. Chodzi o to, że w tej chwili już tutaj u nas na dalekiej północy, że tak powiem, dalekiej północy Polski, tak delikatnie może trochę powiem, o tej porze roku mamy już białe noce. Co to znaczy? Czyli przez całą noc tam na niebieskiej części, na północnej części nieba jest widno. Nie ma po prostu takiej ciemnej nocy. Całą noc coś tam widać, że się dzieje, gdzieś te słońce jest, gdzieś tam świeci. Pszenica sobie rośnie, żyto też. No mamy koniec maja, za chwilę czerwiec, a czerwiec to już praktycznie lato, bo przecież w czerwcu się to lato zacznie.
Ja wiem, że są lata, że w Polsce w czerwcu już są żniwa, ale myślę, że tutaj u nas taka zimna wiosna, późna wiosna, późno się wszystko zaczęło budzić do życia, bo w kwietniu jeszcze były przymrozki, w zasadzie ziemia była całkiem zamarznięta, to w tym roku na pewno będą u nas żniwa bardzo późno, chyba że przyjdą jakieś gigantyczne upały, jakieś ekstremalne susze, to to się wszystko, że tak powiem, przyspieszy, zasuszy, no i wtedy będziemy mieli już pierwsze żniwa w drugiej połowie lipca, jakieś tam jęczmienie, może rzepaki. A jeśli będzie dalej tak jak jest, czyli będzie zimno, może jeszcze trochę deszczów popada, no to będziemy mieli na pewno żniwa dopiero tak jak zawsze było w sierpniu. Zatrzymam się, posłucham, czy słychać jakieś ptaszyny, bo chyba wszystko umilkło. Księżyc na niebie, połowa księżyca jest widoczna tylko. Jakieś gdzieś tam pod wioską ptaszyny się jeszcze odzywają, ale to już bardziej na ziemi niż w powietrzu. Skowronki ucichły. No jest godzina praktycznie dwudziesta druga, to już o tej porze wiele ludzi poszło spać. O, jeszcze chrabąszcz majowy widzę poleciał. Chociaż w tym roku tych chrabąszczy jest naprawdę bardzo mało. Ostatnio w ogóle nie, nie, nie widuję, żeby w którymś roku był, była ilość tych chrabąszczy na tyle duża, żeby dęby ogołociły czy coś. Ale to dobrze, bo przynajmniej pędraków tyle nie będzie. Te słupy to mają bardzo, bardzo dużo lat. To są słupy betonowe. Podejrzewam, że gdzieś na napięcie, no myślę, że gdzieś to są chyba sto dziesiątki, sto dziesięć tysięcy. Tak mi się wydaje, nie znam się dokładnie na tej energetyce, ale ich wielkość świadczy o tym, że raczej tyle gdzieś mają. Są to betonowe słupy, które mają przynajmniej według mnie jakieś sześćdziesiąt, może siedemdziesiąt lat. I tutaj taka ciekawostka związana z tymi słupami, że kiedyś jak ze szkoły podstawowej pojechaliśmy z klasą zbierać, znaczy to nie było zbieranie, to było wykopywanie marchwi na wielkim P G, P G R-owskim jeszcze w tamtym czasie polu. Jakieś pieniądze klasowe z tego były, później na wycieczki, dotacje jakieś czy coś.
To właśnie przy tych słupach zbieraliśmy gdzieś te, te marchewki. To marchew i kolega mi powiedział, że te słupy prowadzą do jego, do jego wioski, że u niego przez wioskę właśnie, obok wioski idą te słupy i faktycznie idą te słupy. Teraz wiem, że, że to mar-, marchew żeśmy wykopywali tak naprawdę stąd. Ja myślę, w linii prostej to będzie może tych słupów ze dwadzieścia, może dziesięć, nie, no ze dwadzieścia może być. Nie wiem, ile to by stąd w linii prostej było. Może pięć kilometrów? Tak mi się wydaje. Więcej nie, jak pięć. I one idą tak prościutko, jakby pod sznurek szły. Nie wiem, jak oni to wymierzyli, ale jakieś mieli metody w tamtych odległych czasach, żeby to równiutko puścić. Nic nie falują, nic.